Z naszej inicjatywy po burzliwej dyskusji została takie stano-, zostało takie stanowisko przyjęte, jednak w łagodniejszej niż proponowaliśmy formie. Chciałem zwrócić tylko uwagę na to, że, że do momentu przetargu zarówno związki zawodowe, zarząd naszej spółki, jak i radni powiatu zachowywali dużą wstrzemięźliwość, posługiwaliśmy się bardzo dyplomatycznym językiem i formami wyrażania swoich opinii, natomiast po rozstrzygnięciu tego przetargu no, skończył się czas dyplomacji. Myślę, że trzeba przechodzić do, do działania i stąd w naszym, w naszym stanowisku znalazły się zapisy, które mówią o, tak naprawdę o, o tych, którzy tą odpowiedzialność polityczną za tą decyzję podejmują. W imię pewnej kultury politycznej, spolegliwości, żeby nie zajątrzać sytuacji na, na terenie naszego powiatu, przyjęliśmy łagodniejszą formę, ale tak czy owak podtrzymujemy nasze pierwotne stanowisko, żeby, żeby było wiadomo, jakie środowiska polityczne jednak stoją za decyzją, która została w tej sprawie podjęta. W tym momencie chciałem również za Państwa pośrednictwem zaprosić wszystkich mieszkańców Świdnika, powiatu świdnickiego, może Lubelszczyzny, na cichy marsz protestacyjny, który organizują związki zawodowe naszego zakładu. Ten marsz odbędzie się w środę szóstego ma-, szóstego maja o godzinie piętnastej piętnaście i w, w ramach tego marszu w sposób y, kulturalny będziemy starali się wyrazić nasze, nasz protest wobec tych decyzji, które podjął rząd Platformy Obywatelskiej.